Sorry. Siemaneczko, i ja Karolcia. Dzisiaj was witam w odcinku, gdzie robimy drugą część Dress to Impress. Tak mi się spodobał ten odcinek, nie wiem jak wam, ale wam na pewno też. I w ogóle te nagrywam drugą część, ale to jest fajna pewna. Dobra, moi drodzy, teraz będę czekać na rundę! Jestem ciekawa, co będzie jakiś za temat, bo ostatnio na tamtym odcinku za, zajęłam pierwsze miejsce na pierwszej rundzie.
No tak, ale nie wiem, dlaczego tak miał być.
Tak, Kuba tu też jest, a więc no, my już czekamy. Dwa, jeden, dobra. Lecimy, co tu będzie? Slumber party. Co to jest slumber? <laughs> Ja tu pewnie będę miała po polsku. Na pewno party. Ej, piżama? Impreza sypialna. Ej, ja robię piżama party, Kuba. Ja, moi drodzy, robimy piżama party, więc na pewno musimy mieć coś ciekawego założonego, jakąś piżamkę. Syp. Kuba, chodź, pomożesz mi, a nie leżysz na łóżku. Czy mam jakąś piżamkę? I to jest fajne, to jest fajne.
No nie, ale to nie jest to piżama.
Nie, nie, nie. Nie chcę tego, ja tego nie chcę. Bo ja idę gdzie indziej totalnie. Pamiętasz tą dziewczynę z tamtego odcinka, co miała taką fajną koszulkę?
Hmm?
Ja też tą chcę. O, to jest ta. Jest taka piękna, mi się tak bardzo podoba. Dobra, w sumie wrócę do was, jak coś wykombinuję ciekawego. Dobra, słuchajcie, mam na razie takie coś i to jest w ogóle piękne. Tylko mi się za bardzo kolor tej koszulki nie podoba.
A nie lepiej się...
Aha, nie ma innej.
Nie lepiej było tego ubrać się za, te, za tego.
Kolor palety. Ja nie będę się za żadne brainroty ubierała.
Ja chodziło mi brainota.
Ała. A, a za co?
Nawet tylko za takiego chłopa, za takiego chłopa, co jest na parka.
Dobra, ja sobie dam takie coś. Zamknięte. Dobra, co by tu zrobić? Ej, myślę nad warkoczykami, Kuba.
Tak.
Może jakieś falowane. Te, te?
Falowane arowane.
Te są ładne. Te są piękne.
Takumego.
Kuba, nie śpiewaj Squid Game.
Za jego.
Ej, szukam jakiejś fajnej grzywki. O Boziu! Wąsy założyłam.
Labu, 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 labu.
Ula, ula, ula. Dobra, to będzie ładne.
Labu, labu.
Nie, dobra, dobra, wrócę w sumie do was zaraz. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, bierę jakieś takie różowe, że wiecie, że tylko muszę jednak chyba twarz zmienić, bo mi się nie podoba.
Ło!
Łopa, łopa, konia, koń, konia, konia, stein. U, u.
Dobra, będzie takie. Rozumiem, że jestem taką gwiazdą, że wiecie.
La bu, bu, la bu, la.
Impry. O, te loki są dobre.
La bu.
Dobra, czekaj, Kuba. Bierę to.
Czekaj, bo ja teraz jem.
Raczej różowe.
Czekaj.
Opaska na oczy raczej też.
Czekaj, bo ja zjem twojego labubu. Pudełko z labubu.
Nie, Kuba, nie jedz mojego labubu.
Będę jadł pudełko z labubu.
Nie, Kuba. O.
Żartowałem już.
Mam opaskę i ja ją chcę. Nie, nie mogę jej obrócić. Dobra, na głowie. Kuba!
Po co ci w tym pytać?
No, to by było ładne! Wiesz co? Już nie możesz ruszać moich rzeczy, tym bardziej z labubu. Mi je zepsujesz.
Ha.
Dobra, słuchajcie, zrobiłam takie coś, bo nie mam innego pomysłu, co bym mogła zrobić. Chyba że jeszcze coś tam dookoła mnie zrobić. Skrzydełka? Dobra. Będzie ładne. Jeszcze myślę, co bym mogła tu założyć. O, klepeczki. Japonki. Dobra. I coś będzie pewnie ładne. Kuba sobie poszedł. Dobra, plecak, plecak. Dobra, Kuba jest. Kuba, czekaj!
Chyba.
Nie, czas się kończy. Nie. Nie. Dobra, oceniamy. Czekajcie.
Dawaj wszystkim na zewnątrz.
Dobra, i fajne. I czwórka, co nie? Spoko.
A żebyś ty wygrał.
Ty, to jest ładne. A takie za bardzo glamour.
Eee.
Ja nie lubię za bardzo tego, no, ale bardzo fajne.
Tu.
Dobra, to jest spoko. Ja daję czwórkę. Trójkę. Dobra, to daję na czwórkę.
Na o.
Dobra, no czekaj. Ja jej daję czwórkę. Mi się włosy nie podobają. Nie przepadam za czerwonym, dlatego. O, teraz ja! Udało mi się to założyć. Pa. Ej, czemu ta dziewczyna... Chyba, że ona była... Okej. Ej, to jest ta sama!
Dobrze.
Ej, czy ona zhakowała system w tym momencie? Uwaga. Co?
Aha.
Dlaczego to nie ma drugiego miejsca? Halo, nikt nie zepsuł.
Się rozłączyła. Cze? Ej, co jest? Chyba coś tu jest nie tak. Nie mówcie, że jestem na ostatnim. Ej, no, coś tu jest nie tak. I to sporo. Crazy day, szalony dzień. Dobra, to będzie fajne. Co mogę ubrać na szalony dzień? Dobra, nie wiem. Ty. Dobra, ja już mam pomysł. Nie mam pomysłu, ale na razie wyglądam tak. Dobra, robię sobie chyba takie pazy neonowe, wiecie. Chociaż mało jest widać. Dobra, malujemy bluzę, moi drodzy. Mi się ten wzór bardzo podoba. Tylko tu chyba słabo widać. Mm, spoko, co nie? Ładne. Poczekajcie, to... To by było dobre. Albo dobra, to. Lecę szukać innych rzeczy jeszcze. Nie, no dobra, biorę ostatnią rzecz, no i tyle, no bo ja nie wiem, co ja by tam...
Ale jakąś kościach rano.
No nie wiem, Kuba. No, szalony dzień, czy to wygląda na szalone? Mm-mm. Dobra, jesteśmy na głosowaniu. Dziwnie wyglądam, ale okej. Szalone jest. Trójka. Ty, to jest nawet spoko czwóra, bo bardzo ładne. Pewnie zajmę ostatnio, chociaż chciałabym być na podium, chociaż, chociaż na trzecim. Tu widziałam, że ubierają się tak samo jedna dziewczyny, ale to mi się za bardzo nie podoba. Trzecią. Ej, ty, kopia, skopiuj. Ej, to w ogóle większość po polsku piszą. Yy, to moje desant kopala. Ej, to oni się... Widzicie? Oni się faktycznie kopiowały, kopowa, kopiowały. To wygląda gorzej. Bo to w ogóle tu jest dużo kopiar, nie wiem czemu. Znaczy w ogóle takich samych ciuchów, nie, że kopiary, ale... No, w czatach tak piszą. O, Matyldo.
<laughs>
Nie, to jest piękne.
Ja mnie to...
Faktycznie szalone, nie.
Jestem na piątkę.
Ja daję czwórkę jednak.
Jestem piątka. Naprawdę.
To jest crazy. Czemu oni piszą na czatach okradła mnie? Teraz ja. Please. Nie wygram. Tak, pewnie. Dobra, może lepiej na czatach się nie będę odzywać, bo ja zaraz dostanę wybuch hejtu. Ty. To jest ładne. Kuba, zamknij drzwi. Czwórka. To jest szalone, ale ładne. Ej, ciekawe, czy końcówka to już jest. Zaraz robię ostatnią niestety rundę. To tutaj zrobię więcej. To nie jest szalone. Ja daję na trójkę.
Jest szalona.
Okej, widać, że nie zmienił koloru skóry, ale fajne, szalone.
Szalona.
Szalone, trójka. Kiedy chłopaki kryją Dress to Impress?
Ej, tu jest dużo ludzi. Ej, to jest fajne, ja widziałam ten styl. Ale to już powinno być koniec, powinna być przedostatnia osoba. Ja daję czwórkę, fajne, to liczyło. Ty, jaka muza!
E, to jest chyba...
Co jest grane z tą szarą skórą?
To jest gra...
Ty, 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 ty. Zgadłam? To już koniec? Zgadłam! Aha, okej.
E.
Ty nie jest bardzo szary.
Ale to jest.
No, ale przepraszam bardzo. Ja już nie chcę w to grać. Mam dosyć. Dobra, może tym razem mi się poszczęści. No, zobaczymy. Dobra, naszym tematem jest
Nie gram w Spotify.
Avant Grande. Co? Avana Grande, okej. Jak ona wygląda? Dobra, zaraz sprawdzę, jak wygląda Ariana Grande. Ale na pewno jakiś mikrofon, co nie? Bo ja ją trochę tam znam, ale na pewno czarny mikrofonik. Jakie ona nosi tipsy? Dobra, zrobię jej po prostu białe. Nie jest Ariana Grande, tylko Awy. Co to jest?
Ariana Grande.
Awangarda. Ej, nie mam tego pojęcia, co zrobić.
No to...
Ej, przebiorę się za policję i tyle. Bo nie mam innego pomysłu.
Dobra. Ale chyba...
Przebieram się za policję.
Poczekaj, muszę za...
To nie jest Ariana Grande.
Ariana Grande.
Ej, zapytam się na czacie, czy polis. Gdyby na razie mi nie odpisali, to ja robię stylówę. Znaczy pewnie nie wygram, ale warto spróbować. Pewnie będę na ostatnim, bo nie wiem, w co się przebrać. No ale no trudno. Nie no, chyba będzie, co nie? Jako policjantka. Czy jeszcze na pewno do, doprawię to, żeby to było ładniejsze. Hmm, myślę. Szybka zmiana planów, robię się na glamour. Pewnie mi się nie uda. Dobra, szpileczki.
Tum, tum, tum.
Białe. Gdzie jest sukieneczka? Gdzie jest sukieneczka? Gdzie jest sukieneczka? Dobra. Sukieneczka Ariany Grande. Znaczy nie Ariany Grande. Szybko czarne. Kurczę, nie wiem co ubrać. Biała ta. Nie wiem co zrobić. Moc nie mam pomysłu.
Nie, dobra, trzymająca torebka, trzymająca. Torebka do ręki. Matko, jakie to jest ciężkie. Czekajcie, czekajcie! Tam coś było! Nie. Nie dam rady. To jest szybko. Nie. Jest! O, matko. Dam radę. Nie wziąłam płaszcz. Znaczy mam jakiś, ale lecę z czwórą. Proszę. Czwórka, mocna czwórka. Lecę czwórkę.
Tak to wie.
Znowu czwórenka. O matko, to ja! Okej, trzeba to teraz jestem ja. Proszę bardzo, bym chciała wygrać, jeszcze nie wygram, albo... Ej, pewnie będę na drugim miejscu. Ej, Kuba, moim zdaniem będę na drugim miejscu. Dobra, no to tam lecę trzy, bo mało atrakcyjne. Trójenka. Ja będę to pozdrawiam wszystkich na tym serwerze. I w ogóle nie wiem nawet czemu byłam cały czas na tym odcinku na, na, na ostatnim miejscu. Może teraz mi pójdzie lepiej. Ty, mega ładna czwórka. Mam dwie... Czy ja mam V I P a do odebrania? Nie wiem. To jest spoko. Czwórka.
<laughs> Ja.
Nie, czy ja sobie dostałam V I P? V I P. A nie, dostałam... To jest pięćdziesiąt gwiazdek i to jest V I P. To jest V I P. To też jest V I P-u. <gasps> I to też jest V I P-u, ale czat. Dobra. No nie mówcie, że ja znowu jestem na ostatnim. Jak ona jest na drugim? Dobra. Kończę już to. Bo jestem zła. Dobra, jeżeli chcecie następny odcinek z, z tej gierki, to zostawcie jakieś subika. Bajo, pożegna się Kuba.
Ło!